Siemaneczko, mordeczki, witam was w kolejnym vlogu. Widzicie, trochę dzisiaj zima u nas zaskoczyła, trochę popruszyło śniegiem. Lecę sobie na, na wagę tutaj do, do sąsiada, do Szczepańskiego, bo dzisiaj będziemy, dzisiaj będzie odcinek ze sprzedaży pszenicy. Jedziemy na wagę, bo zaraz tir przyjedzie, zważymy go pustego i będziemy lecieć do nas. Zaraz powinien być na wadze, zważymy, zrobimy tarę i polecimy sobie do domu. Będziemy ładować cały zestaw. No i taki dzisiaj vlog będzie ze sprzedaży, jeszcze takiego vlogu nie było. To jeszcze podziękowania dla, dla właśnie sąsiada Szczepańskiego za udostępnienie zawsze. Nie ma problemu, żeby wjechać na wagę, się zważyć. Nie ma nigdy problemu. Teraz czekamy na tira, bo dzwonił, że kierowca, że już jedzie. To czekamy. No widzicie, już tir wjeżdża na wagę. Nie gitara. osiemnaście siedemset. Nie wiem, czy on wychodzi, czy nie? Bo wychodzi, o. Też te zdjęcie. Siema!
Siemanko.
Cześć. osiemnaście sześćset dwadzieścia, jo.
osiemnaście. Liczyłem na osiemnaście siedemset.
Jo?
Jo.
<laughs> Jak siedziałeś, to było siedemset.
A widzisz? Dobra, leci mnie.
No, lecimy, no. Przywitaj się ładnie.
Siemano, żule.
Co dziś będziemy robić?
Pieniądze produkować.
Pieniądze produkować.
O, jedzie kurwa ekipa. Uśmiech! Ty, ale byś się kierowca, no byś się chociaż ogolił.
Dzisiaj będzie, dzisiaj będzie, dzisiaj, dzisiaj będzie cały czas uśmiech. Tutaj, tutaj.
Jo, tak zawsze, no.
Ty ostatnio w internecie było, nie? Kierowca ciężarówki pisze, że kurwa gdzieś tam zgubił na jakiejś ulicy buty.
Buty.
<laughs> To twoje były!
No ja... Ja jedną parę, nie jedną parę, ale od pary jednego już też zgubiłem raz, nie?
<laughs>
Także... Niestety kierowcy, którzy śmigają bez, bez butów, znają ten ból.
To ten problem mają.
No.
No ale już trudno, nie?
My się mijali rano chyba.
Zobaczcie, takim swojskim sposobem ładujemy te silosy z dworu.
A drabina to co, tej, a drabina to co, schody do nieba?
Co? No jak nie, żeby włączyć. <laughs>
Aha.
Za dolary będę przysypać, nie? Na, na samochód.
Kierowca jak tam weekend minął? W wojnie?
Yy, ja wiem, słabo.
Tu widzicie, tak mamy tak wannę. Ładnie leci prosto.
Słabo? Słabo.
Powiem wam, że szmijka nawet ma lepszą wydajność od naszego podajnika.
Cicho, może trzy maksymalnie.
Ojej.
Jo, jo, licho, licho. Bieda jest.
Chyba matka się darła.
Nic nie mówiła nawet.
Nie?
To by tak była wolna ręka, nie?
A.
Jakoś chęci nie było. Czasem tak jest, nie?
To ja mam inny problem, bo mam chęć co dzień.
Ej, co dzień?
Koniec świata, nie? Elegancko. Będzie pan zadowolony. Na środek taką chcę, jo? Druga burta. Dobra! Będzie bajunia. Włączać?
Nie wiem, czy on tam palety może ma rozjebane, nie wiem.
Bajo, nie? Się pytaj, czy włączyć. Włączyć już? Czy on... Wysiadł, wysiadł. No zobaczyć, będzie dobrze. Włączać? Dobra. Otwieraj. W ogóle to poleci? Czekaj trochę.
Weź wannę trochę, albo drzwi.
No, teraz.
Wannę też, Piotr, trochę, póki jest pusta.
Aha, no dobra.
Przestań. Dobra.
O, coś takiego?
Teraz szminkę daj do mnie. O.
O, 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 o.
Daj też to. Aha, ja chyba...
Niech trochę naleci. Czekaj.
Nie!
Jo, bo będzie za nisko.
Pryszczać, nie!
O.
Masz na pewno w dobrą stronę?
Tak, obciąga. Dobrze leci? To gitara.
To tak będzie?
Tak, żeby nie miała za mocno.
Idealnie!
Jo?
Na wagony nie przewracał kiedyś!
<laughs> Chyba jo. O, i bajunia. Co?
Tak, tak, leci ładnie.
To czysta? Ła, kurwa, że zajebał. Jo.
Co tu leci?
Kwalifikat, kurde, zobacz.
No dość szybko jo.
Starczy.
I to klas czerwony młócił.
I słuchaj, jak ci ochodzi, żmijka.
Hej, klas czerwony to młócił.
No.
Mówię idealnie!
No to tak było bardziej po ten bok.
No.
Bo ona ma tą rynnę, to zawsze za szybko leci.
Bajunia leci. Za chwilę weźmiemy sobie drona, polatamy sobie, wejdę teraz tutaj, majster ma pasowaną drap drapkę. Zobaczymy, jak to leci. Luks robota. Jo. Bajunia, idealnie na środek leci. Słuchajcie, jak ta żmijka cichutko chodzi. Luks robota. Zmierzymy sobie wilgotność, upewnimy się, czy jest, czy jest suche. dwanaście trzy, bajka. Oj, samochód zaraz będzie załadowany. Zobaczymy, jak tutaj leci ładnie. O, elegancko. Zaraz będziemy musiał podjechać. Trochę więcej już. Tutaj podczepimy makkornika do przyczepy. Będziemy przyczepę ładować z drugiego bina. I kasiora będzie się zgadzać.
Koronowo jechała.
Jak tam, panie kierowniku, dobrze leci?
Dobrze leci, kurwa, ale chujowo, zobacz, poniedziałek, już człowieku pierdolony jest. Gdzie tu piątek? Pewnie będzie...
Jo, nie? A gdzie tu polbruk powinien być na podwórku, a nie? W laczkach byś mógł chodzić. <laughs>
Takie pogody już, to nic nie poradzisz, nie?
No.
Będzie trzeba gdzieś się przebrać już i...
Dokładnie.
A gdzie tutaj, pokaż tu. Co tu, gdzie tu, tu
No widzisz, to kurde...
Firmy nie
firmy, tu nic nie ma
Nie ma...
ma, nic nie wiem.
napisane, a nie wiem.
No bieda jest, nie?
Następny będzie już...
Ja, ja bym się zastanawiał w ogóle, czy wy dostaniecie zapłacone za to, nie?
Przyjedziesz następnym razem, to będzie zmienione. <laughs>
Ja bym tak, kurde, wiesz.
O.
A to, a to na bułki idzie, kurwa.
Jo.
<laughs>
No i mordeczki, muszę wyjecha wyjechałem makornikiem, śnieg zaczął pruszyć. Samochód mamy pełny. Teraz zahaczymy sobie do makornika przyczepę. Przyczepę podstawimy i będziemy przyczepę, przyczepę ładować. Jeden silos już jest pusty. I około trzynaście ton, trzynaście z kawałkiem, coś takiego. Na samochodzie jest, teraz drugi pójdzie taki sam na przyczepę. Moment. A, a zimno jest, jest koło zera. Normalnie jak się stoi na dworzu, to aż ręce normalnie zmarznięte są. Jechać tak, obrócisz? Przyczepa jest dosyć duża. Zawsze tak tutaj u nas robimy, że najpierw jest samochód załadowany, a potem przyczepę ładujemy i zawsze traktorem podepnę. Jest szybciej, no i oczywiście zwinniej i czas też kierowca ma zaoszczędzony. Wtedy tylko szczepimy ładnie na podwórku, elegancko i polecimy sobie na wagę. Zimno jest faktycznie, faktycznie już taka pogoda już cały czas będzie, nie oszukujmy się. Się chyba już nic nie zmieni, jeśli chodzi o pogodę. Stawimy się prosto i będziemy sobie cofać elegancko.
Słuchaj, po tych samych śladach, nie?
A żebym widział! <laughs>
Tu będziesz miał nawigację dobrą, to wiesz.
Dobra, dawaj. Je.
Yy, tutaj, nie?
No.
Tam leciało na środek?
Jo, fajnie leciało, no. O, tak ją pchaj, ładnie.
Prostować?
Prawie koło traktora koła.
Yy, jeszcze ją delikatnie łam. Tak jak idzie, o, i teraz prostuj.
Dobra.
No, będziesz prostował teraz, to będzie
Dobrze? Jo.
Tak jest dobrze, no.
No i przodem nadwinie, później mi z tyłu jebnie w koło.
Ale jak będzie tak pchał, to, to ona ucieknie, nie?
No. Ona odejdzie to.
No już ucieka.
Powiem ci, nie ma wstydu.
No dobrze, <laughs> o to chodziło.
Słuchaj, teraz ją prosto pchaj, nie?
No.
Yy, ośkę możesz sprostować i żeby ją prosto pchać, nie? Co? Czekaj, kozle. Ja muszę ją odpiąć.
Odwiniesz czy co?
Ja odwinię.
Nie, ale tą belkę wtedy.
Aha.
Jak będzie wchodzili, no to ja nie
Aha, opalić.
Nie przerzucić.
podniosę jej, nie?
No, no. O, ale zimno. O.
Kurwa, ale brudny.
O. Jo, jo.
Tu są piąsek. A, bo zaczep nie był myty.
Zaczep nie był, za założony był przecież, nie?
To
Kierownik teraz odpina sobie ładnie plandekę.
jest jakiś gnój? Suchy?
Ale zimno, kurwa.
Ogrzewanie kurwa włącz.
Jo, bo zaraz będzie ci grzało. Jo.
Kawałek.
Masz pusto, nie masz palet.
Dobra. Z tyłu.
Jest dobrze?
Jo, liga.
Gasić?
Pokaż, czy ma taką trąbkę w samochodzie.
Kurwa mać. Takiej nie mam.
Takie nie masz.
Nie, jest kurwa wstyd.
<laughs>
Nie ma czym reprezentować nawet firmy.
Dokładnie. Z czym? Co nie odkręcimy? Aha.
Mika będzie przeszkadzać? Czy co?
No. Pójdzie, tyle szło zawsze.
Nadciągnij mnie.
Pójdę włączyć, nie? No i leci, ręce w kieszeni, robota idzie. I co? Ładnie leci?
Aż miło patrzeć.
Taka przyczepa by pasowała, nie? Tej.
Nie.
To ładnie leci? Ja. Ja weź zobaczyć. Jo, bajunia. Co? Co?
A przyczepę z dronem nagle.
No. No i ładnie robota idzie. Sypiemy na przyczepę. W następnym vlogu myślę pokażę wam, jak będziemy ładować koszem.
Tutaj z tych silosów, ale to pewnie dopiero na wiosnę. No tutaj są też wszystkie pełne, te trzy. Więc lokata musi być jakaś pieniędzy. Zobaczymy do wiosny, co się będzie działo z cenami. Bo cały czas idzie do góry pszenica, jak i inne zboża. Czas pokaże i zobaczymy. Na razie sprzedajemy to. Na ten rok będzie koniec sprzedaży. Resztę będziemy czekać na lepsze ceny i zobaczymy, czy w ogóle nawozy stanieją i czy będziemy w stanie kupić. Łyka, łyka głupia. Ładnie leci?
A tu będziemy do podjechania mieli zaraz. Ale jest okej.
No dobrze.
To ładnie.
Jest ładnie.
Będzie pan zadowolony.
Będzie pan zadowolony. Zbiorniczki, no może będą puste, może nie, no zobaczymy. Ale jak zostanie, to nie będzie tragedii.
Tak.
No.
No, no to najważniejsze.
Następnym razem pole pojedzie.
Co?
Następnym razem pojedzie reszta. Najwyżej.
No.
No.
Jakieś tam parę groszy pójdzie w
To teraz,
Do góry.
górę.
Jo, jo.
to teraz ten. Powiemy tu pozdrowienia dla młynarza.
Nie wiem, który młynarz ma zmianę.
Może, może zapłaci. <laughs>
Yy, będzie trzeba mu link podesłać, żeby zobaczył.
Jo, jo.
To wtedy będzie przyspieszone, przy, przyspieszone tempo.
Jak robota idzie. Płatności. Jo.
No. O.
No.
Szczepiamy zestaw. Już kierownik cofa.
Zobaczymy, jakiego syla kierowca ma.
Jo.
To on tak wszędzie syluje.
Co, dobrze idzie?
No. Prościutko, prościutko.
Kurde, jak, jak na egzaminie. Z prawa jazdy, ty. Jak, jak na
Ty!
Nawiga
egzaminie. <laughs>
Jak ty tak...
nawigator dobry.
Słuchaj, jak ty tak celujesz, to żona zadowolona.
To by się musiał jej zapytać. Mam, mam nadzieję, że zadowolona. Chyba że tam sąsiad bardziej zadowolony.
Ty, on nie skoczył do końca, nie?
No, teraz chuj,
To chyba dużo chyba nie ma, nie?
Co?
Już chyba tam za dużo nie będzie.
Nie, mówi, że zostanie ciutkę, bo będzie za dużo.
Za dużo będzie, nie?
Jo.
No tak
Jo, jo.
Tam było trochę wzięte.
po samochodzie, wiesz, ja patrzyłem, że nie jest źle.
No, no, no.
Sobie patrząc tu na przyczepę, by trochę może było dużo, nie?
No, no.
Wyszarpnij trochę skoczy.
Ten cypel wyszedł, to jest dobrze.
Ja, ale on jeszcze nic nie wlazł.
Nic nie wlazł.
Dźwignia do góry.
A ten cypel musi być równo.
Musi wskoczyć cypel, do środka musi wejść.
No.
Co, to nic. Ale. O! Jest git! I co?
Musisz mi jednak pomóc trochę ręką.
Już liczysz pieniążki?
No jak nie? Jutro na ko- Jutro na koncie.
Już mieści ci liczą, ile masz pieniędzy. Tej. Już mieści ci liczą, ile masz pieniędzy.
No.
A chuj im w dupę, nie?
Chuj im w cyc.
I tak zaraz będzie obrót pieniędzy i już pieniędzy nie będziesz miał na koncie. Oni tego nie wiedzą.
Jutro wpłyną, pojutrze wypłyną.
Dokładnie. Obrót pieniędzy i chuj do dupy.
Saletra po dwa osiemset, czy niecałe trzy?
No.
Chłopie.
Czy w ogóle będziemy w stanie kupić na wiosnę? Tej.
Chyba nie.
Ja chyba nie, nie?
Dobrze?
No. Tak stoi.
Za niego w prawo.
No i wjeżdżamy na wagę. Zestaw pełny. Zobaczymy, ile ma.
Na razie jest zero.
Na razie zero jest, jo.
Czemu tak odbił? Aha, bo te druty tutaj. Odejmuj. Kierownik. Licz.
Przeładowany!
osiemnaście, dwadzieścia trzy, czterysta osiemdziesiąt.
sześćset dwadzieścia. Jak?
dwadzieścia trzy, czterysta osiemdziesiąt.
No dobrze.
Nie mówię, jakby to końcówka była, nie?
Fajnie. pięćset kilo. Gitara.
To w przedziale się zmieścił, ja? W przedziale się zmieścił.
Co? No widzisz, jak się zmieścił, nie?
No, książkowo.
No wiesz, tak jest trochę nagięte, no ale już nie będziemy tu się o szczegóły.
Jo, dzięki.
Na razie.
Leci, trzymcie się.
Na razie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Jak się nie będziemy widzieć, to wesołych świąt.
Chociaż nie, chociaż nie wiadomo, nie?
<laughs>
Bo przyjedzie...
Do, słuchaj, do zobaczenia do jutra w sieci.
No właśnie, no.
No to też, ale mówię do zobaczenia, u was nie wiadomo, bo może was tam kto inny odwiedzi, jakiś lepszy kierowca, bo jak
No jo.
No jo, dobra. Na razie.